Living in a world where people care for one another, and the importance of feeling connected that are founded in the earliest years of our lives.
Kiedy długi, ukryty list księcia Filipa w końcu ujrzał światło dzienne, świat królewski był wstrząśnięty. Znany z bystrego umysłu i niezachwianego oddania koronie, książę zostawił prywatną dyrektywę. Jego osobisty majątek miał trafić wyłącznie do Katarzyny, księżnej Walii, z wyraźnym wyłączeniem królowej małżonki Camilli. Te słowa, precyzyjne i przemyślane, rozpaliły szepty o lojalności, potędze i ukrytych wpływach w murach pałacu. Ale co tak naprawdę oznaczała ostateczna decyzja Filipa? I dlaczego wprawiła w osłupienie obserwatorów rodziny królewskiej na całym świecie? Oto historia zapieczętowanego listu, który zmienił wszystko. Tajny list, który wstrząsnął koroną. 2. Co zaczęło się jako zwykły dzień w królewskich archiwach, szybko przerodziło się w moment, który wstrząsnął fundamentami monarchii. Wśród stosów zakurzonych dokumentów majątkowych, dawno zapomniana, zapieczętowana koperta przykuła uwagę archiwisty. Był on nieomylnie oznaczony charakterystyczną pieczęcią i charakterem pisma księcia Filipa, a jego obecność pod dekadami papierów wydawała się niemal widmowa. Ujawniona treść nie tylko zaskoczyłaby obecnych, ale i wywołała wstrząs w korytarzach władzy, podważając zarówno oczekiwania, jak i ciche, pałacowe zwyczaje. Wewnątrz tego delikatnego, nadgryzionego zębem czasu listu kryła się dyrektywa, której nikt się nie spodziewał. Książę Filip, książę Edynburga, dokonał niezwykłego wyboru. Jego osobisty majątek, całkowicie niezależny od oficjalnych ksiąg koronnych, miał zostać powierzony Katarzynie, księżnej Walii. Co znamienne, królowa małżonka Kamila została wyraźnie wykluczona z imienia i nazwiska. Muszę przyznać, że ostatecznie skończyłem jak dziecko zwariowane na punkcie kucyków. Jednym szybkim pociągnięciem list na nowo wytyczył linię lojalności, wpływów i sukcesji w pałacu, zmieniając to, co kiedyś było prywatnym majątkiem, w symbol zaufania i intencji. Archiwista, który pierwszy otworzył kopertę, nie mógł uwierzyć w to, co przed nimi leżało. Wśród starszych dworzan obecnych na sali szybko zapanował szok. Oczy się rozszerzyły, szepty stały się natarczywe, a ciężar tego odkrycia przytłoczył wszystkich obecnych. Nie chodziło tylko o kwestię dziedziczenia. Był to starannie wykalkulowany akt, których konsekwencje wykraczały daleko poza kwestie finansowe. Próby cichego odłożenia listu, powstrzymania jego skutków i uniknięcia skandalu okazały się daremne. Strażnik tajnej pieczęci, dostrzegając powagę ostatniej woli Filipa, natychmiast interweniował, nakazując uwierzytelnienie listu i nalegając na pełne poszanowanie instrukcji księcia. Słowa wewnątrz koperty niosły ze sobą niewątpliwą precyzję i autorytet samego Filipa. Brzmiały nie jak tradycyjny testament, lecz jak ostateczna deklaracja, przeplatające się ze sobą osobiste i polityczne oświadczenie. Wyglądało to tak, jakby książę przemawiał zza grobu, ostrzegając przed potencjalnymi rozłamami w rodzinie królewskiej i podejmując zdecydowane kroki w celu zabezpieczenia przyszłości monarchii.
Omijając Kamilę i kierując swój majątek do Katarzyny, która miała być szczęśliwymi, zdrowymi dziećmi. Chodzi o społeczeństwo, jakim, mam nadzieję, moglibyśmy się stać. Filip jasno wyraził swoje stanowisko. Powierzał swoje zaufanie, lojalność i dziedzictwo kobiecie, która, jak wierzył, uosabiała stabilność, dyscyplinę i niezłomne poświęcenie, jakich wymagała korona. Konsekwencje listu były natychmiastowe i głębokie. W Clarence House, gdzie Camilla i król Karol od dawna cieszyli się cichym, trwałym wpływem, po cichu szerzyła się panika. Doradcy starali się zrozumieć prawne i polityczne konsekwencje, a plotki o treści listu zaczęły krążyć tajnymi kanałami pałacowymi. 2. Co było zapieczętowaną kopertą schowaną wśród prozaicznych dokumentów majątkowych, w jednej chwili stało się królewskim trzęsieniem ziemi, zmieniając sojusze i władzę w sposób, którego nikt się nie spodziewał. To był ostatni akt księcia Filipa, niezwykły podział majątku, ale przemyślana, decydująca i niezwykle osobista interwencja mająca na celu ochronę monarchii, której poświęcił swoje życie. A w centrum tego wszystkiego stała Katarzyna, nagle obdarzona dziedzictwem o wiele ważniejszym niż pieniądze. To był test lojalności, rozsądku i trwałego wpływu jednej z najbardziej prywatnych i wpływowych postaci w historii nowożytnej rodziny królewskiej. Książę Filip podobno przyznał księżniczce Katarzynie pełny dostęp do swojego majątku. Ale dlaczego podjął tę niezwykłą decyzję? I jakie cechy dostrzegł w Katarzynie, które skłoniły go do powierzenia jej tak odpowiedzialnej roli? Odkryjmy teraz niezwykłe powody, dla których Filip podjął taką decyzję. Dwie przyszłości, jeden wybór. Aby w pełni zrozumieć sejsmiczny wpływ zapieczętowanego listu księcia Filipa, trzeba najpierw spojrzeć wstecz na ostatnie lata jego niezwykłego życia. Okres, w którym monarchia po cichu rozpadała się od wewnątrz. Książę Edynburga, który przez dekady służył koronie z niezachwianym oddaniem, coraz bardziej zdawał sobie sprawę, że instytucja, która kochał, stoi na rozdrożu. Za eleganckimi wystąpieniami publicznymi i ceremonialnymi uśmiechami wyłaniały się dwie skrajnie odmienne wizje przyszłości, z których każda ciągnęła monarchię w innym kierunku. Po jednej stronie stali książę William i Katarzyna, księżna Walii, symbole stabilności, powściągliwości i trwałego obowiązku. Filip podziwiał ich nie tylko jako rodzinę, ale także jako ucieleśnienie fundamentalnych zasad monarchii. Dostrzegł w Katarzynie niezłomny spokój, instynktowne zrozumienie ciężaru odpowiedzialności i niezachwianą lojalność wobec samej instytucji. Dla Filipa była osobą, która potrafiła podtrzymać godność korony w nieustannym blasku publicznej krytyki, zachowując delikatną równowagę między tradycją a nowoczesnością. Wilhelm i Katarzyna reprezentowali przyszłość, o której Filip tak bardzo marzył. Monarchię, która przetrwa pokolenia nie dzięki spektakularności, ale dzięki cichej sile, dyscyplinie i ciągłości. Po drugiej stronie byli król Karol i królowa małżonka Kamila. Dzielimy się również z wieloma z was w Wielkiej Brytanii, we wszystkich krajach. Ich wpływy Filip coraz bardziej postrzegał jako nieprzewidywalne i potencjalnie destabilizujące.
Za zamkniętymi drzwiami obserwował zmiany priorytetów i subtelne reorganizacje władzy w domu Karola, często skupione wokół rosnących wpływów Camilli. Jej obecność, choć społecznie akceptowana i publicznie uznawana za normalną, budziła obawy Filipa o zacieranie się lojalności i erozję jedynego celu monarchii. W jego oczach siła korony tkwiła w jasności, w spójności jej członków w dążeniu do wspólnego celu i obawiał się, że rodząca się dynamika zagraża tej jedności. Narastający niepokój Filipa nie wynikał z osobistej wrogości, lecz miał charakter strategiczny. Widział upadek monarchii w całej Europie, gdy wewnętrzne podziały narastały bez żadnej kontroli. Rozumiał niebezpieczeństwa związane z równoległymi liniami wpływów. Konkurujące ze sobą ośrodki władzy mogły osłabić zaufanie publiczne, zakłócić sukcesję i podważyć autorytet instytucji. Bardziej niż tytuły czy bogactwo, ciążyło na nim przetrwanie samej korony. Dlatego też, gdy nadszedł czas, by pozostawić po sobie ostateczny ślad, Filip działał zdecydowanie. Zapieczętowany list nigdy nie miał być zwyczajny. Na przykład lodówka z funkcją spakowania. Wszystko jest w porządku. Terrace. Gdy spojrzysz wstecz i to zobaczysz, jej instrukcje były czymś więcej niż tylko sposobem na podział osobistego majątku. Były deklaracją rozsądku, lojalności i dalekowzroczności. Udzielając dostępu do swojego prywatnego majątku wyłącznie Katarzynie i celowo wykluczając Kamillę, Filip uczynił swój wybór jednoznacznym. Mianował strażnika swojego dziedzictwa, osobę, której ufał, że będzie chronić nie tylko jego majątek, ale i przyszłość monarchii. Dyrektywa Filipa była przesłaniem zakodowanym w autorytecie, dalekowzroczności i odpowiedzialności rodzinnej. Deklarował, że w starciu między ciągłością a nieprzewidywalnością Katarzyna stanowiła siłę stabilizującą, ucieleśnienie zasad, których bronił przez dziesięciolecia. Nie tylko dziedzictwo przekazywał, przekazywał pochodnie odpowiedzialności, strzegł tradycji i dawał pewność, że korona przetrwa w dobrych rękach. Ostatecznie zapieczętowany list był czymś więcej niż tylko dokumentem prawnym. Był ostatecznym werdyktem Filipa, jego ostatecznym wyborem i deklaracją wobec monarchii i świata. Przyszłość leży w rękach Katarzyny. Książę Filip powierzył Katarzynie ochronę nie tylko swojego dziedzictwa, ale także przyszłości korony, dlatego powierzył jej ten niezwykły zaszczyt. Ale czy Filip rzeczywiście posiadał osobisty majątek? Jak go zgromadził i jaka była jego wartość po jego śmierci? Przekonajmy się. Ukryta fortuna Żelaznego Księcia. Zapieczętowany list księcia Filipa ma ogromną wagę nie tylko ze względu na treść, ale także ze względu na osobę, która go napisała i majątek związany z jego imieniem. Kiedy książę Edynburga zmarł w wieku 99 lat, świat zapamiętał go jako wiernego towarzysza królowej, najdłużej panującego małżonka w kraju i osobę o niezachwianej niezależności, często nazywaną Żelaznym Księciem. Ale za tym publicznym wizerunkiem kryła się inna prawda, której wielu nigdy w pełni nie zrozumiało. Filip po cichu zbudował niezwykle duży majątek w ciągu swojego długiego życia. W chwili śmierci Filip pozostawił po sobie około 58 500 dolarów, co jest kwotą oszałamiającą, biorąc pod uwagę, że znaczna część jego życia finansowego toczyła się z dala od opinii publicznej. Jego majątek nie był wynikiem nagłych zysków ani nieoczekiwanych spadków. Wzrósł on raczej z życia naznaczonego dyscypliną, królewskim wychowaniem i niezachwianą wiarą w precyzyjne zarządzanie własnymi sprawami. Zanim Filip został mężem królowej Elżbiety II, był już pełnoprawnym członkiem rodziny królewskiej. Urodzony przy kuchennym stole na wyspie Korfu w 1921 roku, przyszedł na świat jako książę Filip Grecji i Danii, członek dynastii Glücksburgów. Jego wczesne lata upłynęły pod znakiem przywilejów i zawirowań, królewskich pałaców, nagłego wygnania i długich okresów niepewności, które nauczyły go odporności i samodzielności. Te doświadczenia ukształtowały mężczyznę, którym później się stał. Praktyczny, zdeterminowany i doskonale świadomy różnicy między majątkiem publicznym a prywatnym bezpieczeństwem. Kiedy w 1947 roku poślubił ówczesną księżniczkę Elżbietę, Filip nie tylko wkroczył w życie w luksusie, rozpoczął życie pełne obowiązków, a wraz z nimi szły pewne zobowiązania finansowe, mające wspierać jego rolę. Jednym z najważniejszych był coroczny dodatek królewski, pobierany z Sovereign Grant, funduszu wspieranego przez brytyjskich podatników i przeznaczonego na pokrycie wydatków urzędowych. Filip otrzymywał rocznie około 686 0 dolarów na działalność publiczną jako mąż królowej i książę małżonek. W przeciwieństwie do wielu, którzy mogliby liczyć na królewskie uposażenie, Filip traktował swoje fundusze jako narzędzie, a nie podporę. Znany z ostrożnego wydawania pieniędzy i pogardy dla marnotrawstwa, naprawiał, ponownie wykorzystywał i mądrze inwestował, po cichu budując solidny osobisty majątek. Nawet skromne decyzje, takie jak jazda starymi samochodami czy samodzielne naprawy, odzwierciedlały zdyscyplinowane podejście, które przez dekady przekształciło jego uposażenie w pokaźny i niezależny majątek. Nie tylko zasiłek powiększał jego fortunę. Filip korzystał również z prywatnych aktywów rodzinnych, długoletnich powiernictw, dochody ze służby w marynarce wojennej z początków swojej kariery wojskowej oraz dziedziczonych dóbr osobistych, akcji i majątków związanych zarówno z grecką, jak i duńską linią królewską. Jednak pomimo tych korzyści, to dyscyplina Filipa, jego niechęć do ekstrawagancji, szacunek dla porządku i dbałość o szczegóły pozwoliły mu na cichy i stabilny wzrost majątku. Pod koniec życia niezależność finansowa Filipa stała się symbolem jego osobowości. Stanowcza, prywatna, starannie zarządzana i całkowicie jego własna. I właśnie dlatego treść jego zapieczętowanego listu ma tak duże znaczenie, ponieważ ten majątek, budowany przez prawie stulecie, należał do niego. A osoba, która wybrał, by go powierzyć, miała nieść przesłanie o wiele głębsze niż tylko pieniądze. Przez lata książę Filip zbudował osobisty majątek dzięki swojemu królewskiemu pochodzeniu i roli męża królowej.
Terrace, powierzając majątek Katarzynie. Jak poradzi sobie z tą odpowiedzialnością? I czy Camilla przyjmie ją po cichu? Przyjrzyjmy się teraz sekretnemu wezwaniu Katarzyny i furii, jaką wywołało ono za drzwiami pałacu. Wyznaczono linię frontu. Katarzyna została po cichu wezwana do Windsoru, bez wyjaśnienia wyrwana ze swojego zwykłego grafiku. Powietrze w pałacu było niezwykle ciężkie, gdy weszła do prywatnego pokoju, których ściany zdobiły wielowiekowe królewskie historie. Tam, w ciszy, wręczono jej zapieczętowaną kopertę, dokument, który miał odmienić bieg jej życia i zachwiać równowagą władzy w monarchii. List został otwarty, a słowa w środku niosły niewątpliwą moc samego księcia Filipa. Stało się to jasne od razu. Wybrał ją, by strzegła jego osobistego dziedzictwa, zadania o wiele ważniejszego niż zarządzanie majątkiem czy tytułami. Powierzono jej coś głęboko symbolicznego, opiekę nad prywatnym majątkiem księcia Edynburga i, co ważniejsze, odpowiedzialność za przestrzeganie zasad, którym poświęcił życie. Choć na zewnątrz zachowywała spokój, w głębi duszy rozumiała stawkę. Decyzja Filipa postawiła ją w bezpośredniej opozycji do królowej małżonki Camilli, których wpływy w pałacu od dawna uważano za niezachwiane. Była to delikatna sytuacja, wymagająca zarówno dyskrecji, jak i precyzji. Katarzyna nie działała impulsywnie. Zamiast tego po cichu zwróciła się o radę do księżniczki Anny, jednej z nielicznych członkiń rodziny królewskiej, której lojalności, rozsądkowi i zrozumieniu intencji Filipa mogła zaufać. Szeptem i wnikliwymi radami Anna dawała jej punkt widzenia, pozwalając Katarzynie na subtelne podejście do sytuacji, a nie na konfrontację. Rozumiejąc moc milczących sygnałów, Catherine zaczęła strategicznie dystansować się od Camilli, zrywając bezpośrednią komunikację, unikając prywatnych spotkań i utrzymując interakcje ściśle w sferze zawodowej. W domu, w którym królowała subtelność i niuanse, jej milczenie stało się głośniejsze niż jakiekolwiek słowa sprzeciwu. Każde spojrzenie, każdy niewypowiedziany wybór wysyłał jasny komunikat. Życzenia Filipa miały zostać uszanowane, a Katarzyna je poparła. Reakcja Kamili była natychmiastowa, gwałtowna i nieomylna. Upokorzona i wściekła, szybko przejęła kontrolę i zneutralizowała podważenie jej autorytetu. Wywierała presję na starszych doradców, dbając o to, by przepływ informacji i decyzji sprzyjał jej wpływom. Przekierowała wpływowe patronaty, wcześniej związane z Filipem, sygnalizując swoją utrzymującą się pozycję w hierarchii królewskiej. Zdeterminowana, by wywyższyć własną rodzinę, strategicznie manewrowała, aby zwiększyć jej widoczność i znaczenie w sprawach pałacowych. Nawet osoby najbliższe archiwum nie zostały oszczędzone. Archiwista, który uwierzytelnił list Filipa, stał się celem ataku, rozdarty między lojalnością wobec woli księcia a żądaniami królowej małżonki. W ciągu kilku godzin pałac przekształcił się w pole bitwy. Nie otwartych kłótni, lecz szeptanych strategii, tajnych manewrów i cichych, lecz przemyślanych sygnałów.
Każda decyzja, każda zmiana podziału obowiązków, każda subtelna zmiana protokołu stawała się ruchem na niewidzialnej szachownicy. Zapieczętowany list Filipa nie tylko decydował o podziale jego majątku. Wytyczył linię frontu, dzieląc frakcje, ujawniając sojusze i zapoczątkowując cichą wojnę o wpływy, która miała ukształtować przyszłość monarchii. W tym momencie Katarzyna nie była już tylko księżniczką Walii. Stała się centralną postacią w zaciętej walce o lojalność, dziedzictwo i samo serce korony. Powierzenie Katarzynie majątku Filipa wywołało kontrowersje w monarchii. Czy może to wywołać podziały między frakcjami królewskimi? Która strona może zyskać przewagę? I co mogłoby dać im przewagę? Odkryjmy szczegóły. Frakcje, sekrety i klauzula zachodu słońca. Gdy pałac przygotowywał się na konsekwencje zapieczętowanego listu księcia Filipa, szybko stało się jasne, że za zamkniętymi drzwiami toczy się walka o władzę. Zaczęły się wyłaniać dwie frakcje, każda działająca z precyzją, strategią i cichą determinacją. Po jednej stronie znajdował się obóz Kamili, nieformalnie znany w pałacowych korytarzach jako pierścień Clarion. Złożona z doradców lojalnych królowej małżonki, frakcja ta dążyła do ochrony jej wpływów i osłabienia skutków zarządzeń Filipa. Działali szybko, wykorzystując długoletnie relacje, doświadczenie w protokole i wiedzę instytucjonalną, aby spróbować zneutralizować zagrożenie, jakie stanowił list księcia. Każde działanie, od zarządzania prasą po reorganizację patronatu, było starannie przemyślane, aby utrzymać kontrolę Kamilli nad sprawami pałacowymi i stawić czoła wszelkim zagrożeniom ze strony osób, które mogłyby wspierać Katarzynę. Przeciwstawiała im się działająca z cichą determinacją grupa, która szybko zyskała miano wewnętrznej czwórki dyskretnych, lecz groźnych obrońców Katarzyny. Koalicja ta składała się z księżniczki Anny, księżnej Zofii, Sir Clive'a Aldertona i Lorda Fellowsa, z których każdy był postacią o niezachwianej lojalności, bystrym intelekcie i dogłębnym zrozumieniu zarówno protokołu królewskiego, jak i intencji Filipa. Ich misja była jasna: chronić Katarzynę, spełniać życzenia księcia Edynburga i zapewnić, że monarchia pozostanie zgodna z zasadami, których Filip bronił przez całe życie. W przeciwieństwie do Clarion Ring, wewnętrzna czwórka nie opierała się na jawnych demonstracjach siły, lecz na subtelnych manewrach strategicznych, precyzyjnej interpretacji prawa i ostrożnym zarządzaniu delikatną komunikacją. Gdy wewnętrzna czwórka zagłębiała się w zawiłą sieć aktywów, inwestycji, trustów i zagranicznych kont Filipa, pieczołowicie gromadzonych przez dekady, odkryła dokument, który całkowicie zmienił sytuację. Głęboko w bezpiecznym genewskim skarbcu znajdował się zapieczętowany aneks, wcześniej nieznany szerszemu gronu pałacowemu. W jego fałdach kryła się zdumiewająca dyrektywa prawna, tak zwana klauzula zachodzącego słońca.
Klauzula ta była czymś więcej niż tylko instrukcją. Stanowiła wiążący, niepodważalny mechanizm prawny, który na stałe uniemożliwiał Kamili i jej potomkom dostęp do majątku Filipa ani do instytucji związanych z jego prywatnym dziedzictwem. Jej brzmienie było jednoznaczne, nie pozostawiając miejsca na sprzeciw, negocjacje ani reinterpretacje. Nawet król Karol, skonfrontowany z autorytetem tej klauzuli, nie mógł zmienić jej skutków bez ryzyka całkowitej utraty starannie zarządzanego majątku Filipa. To odkrycie natychmiast wstrząsnęło pałacową hierarchią. Oficerowie protokołu szeptali, doradcy przeliczali sojusze, a równowaga wpływów zaczęła się cicho, ale nieuchronnie przechylać na stronę Catherine. Pierścień Clarion rzucił się do odpowiedzi, ale wewnętrzna czwórka miała przewagę w postaci dalekowzroczności, jasności przepisów i wagi wyraźnych intencji Filipa. To, co zaczęło się jako prywatne odkrycie archiwalne, przerodziło się w pełnowymiarową strategiczną konfrontację, w której stawką była przyszłość królewskich wpływów i sukcesji. Klauzula zachodzącego słońca Filipa nie dotyczyła wyłącznie bogactwa, ale kontroli, dziedzictwa i zachowania fundamentalnych zasad monarchii. Jednym cichym, wyrachowanym ruchem nakreślił on linię lojalności, wskazał strażników swojego dziedzictwa i przekształcił wewnętrzną hierarchię pałacu. Stawka była jasna. Ten, kto popierał jego wizję, miał być moralnym i symbolicznym centrum korony, a ci, którzy się jej sprzeciwiali, ryzykowali utratę znaczenia lub trwałe wykluczenie. W cieniu Windsoru i Clarence House rozpoczęła się cicha, zaciszna partia szachów, a Katarzyna znajdowała się w jej epicentrum. Książę Filip umieścił w swoim liście klauzulę, która zabraniała Kamili i jej potomkom dostępu do jego fortuny. Ale czy król Karol wykorzysta swoje wpływy, by zmienić sytuację na korzyść Kamili, czy też uszanuje wolę ojca bez względu na wszystko? Teraz poznajmy historię króla rozdartego między miłością a dziedzictwem. Karol w punkcie krytycznym. Król Karol znalazł się w kryzysie o skali, na jaką żaden królewski skandal nigdy go nie przygotował. Ujawnienie ostatecznego dekretu księcia Filipa postawiło go przed wyborem między dwoma niemożliwymi wyborami. Stań u boku Kamili, jego żony, powiernicy i emocjonalnej opoki, albo uszanuj bez wątpienia przemyślane instrukcje ojca, dyrektywę mającą na celu umocnienie przyszłych rządów Wilhelma i Katarzyny. Każda chwila ciążyła mu na sercu. Każda opcja wiązała się z osobistym poświęceniem i politycznymi konsekwencjami. Prywatne komnaty Balmoral, niegdyś sanktuarium refleksji, przekształciły się w epicentrum bezsennych nocy, moralnej niepewności i nieustannej presji z każdego zakątka pałacu. W tych kamiennych murach emocjonalna burza była wręcz namacalna. Król Karol samotnie przemierzał długie, rozbrzmiewające echem korytarze z zaciśniętymi dłońmi, krążąc z napięciem zdradzającym jego wewnętrzne cierpienie. Doradcy, zawsze świadomi stawki, podchodzili ostrożnie, oferując rady w ostrożnych słowach.
Jednak żaden z nich nie potrafił wskazać jasnej ścieżki przez gąszcz lojalności, dziedzictwa i osobistych przekonań. Każde tyknięcie zegara przypominało mu, że życzenia Filipa nie były przypadkowymi sugestiami. Były przemyślane, strategicznie zaplanowane i niemożliwe do zignorowania. W tę pełną napięcia chwilę wkroczył książę William, wezwany na prywatną rozmowę z ojcem w pokoju pełnym historii. Spokojny, ale stanowczy, ostrzegł Karola, że monarchia nie przetrwa, jeśli osobista lojalność weźmie górę nad obowiązkiem. Namawiał go do ochrony zaufania publicznego, przypominając mu, że świat śledzi każdy ruch i że przyszłe pokolenia będą oceniać króla po odwadze i jasności umysłu, a nie po błażliwości. Jego słowa uderzyły niczym ciche, lecz potężne rozliczenie, wstrząsając Karolem. Arcybiskup Canterbury, proszony o duchowe i moralne przewodnictwo, dodał kolejną warstwę rady. Mówił o obowiązku, o świętych zobowiązaniach związanych z koroną i o potrzebie pogodzenia osobistej miłości z większą odpowiedzialnością wobec narodu. Każde słowo ciążyło Karolowi, nakładając ciężar sumienia na i tak już kruchy stan emocjonalny. Tymczasem księżniczka Anna pozostała cichą, niezachwianą postacią. Nie mówiła głośno ani nie interweniowała bezpośrednio, ale jej niezłomne przywiązanie do intencji Filipa i metodyczne spełnianie jego życzeń wywierało subtelny, lecz potężny wpływ. Za jej pośrednictwem ostateczna wola Filipa nadal wywierała swoją moc, milczącą ręką kierującą losem pałacu nawet pod jego nieobecność. W końcu, po dniach napięcia i kontemplacji, Karol odbył prywatną, nieujawnioną rozmowę z Katarzyną. Charakter ich dialogu pozostał owiany tajemnicą, ale osoby bliskie pałacowi zauważyły zmianę w zachowaniu. Wyłonił się on bardziej wycofany, zamyślony i niemal zrezygnowany, jakby zdjęto mu ciężar, a jednocześnie otworzyła się rana. Coś w liście Filipa głęboko zapadło mu w pamięć, łamiąc stare pewniki i zmuszając Karola do konfrontacji z powagą swojej pozycji. Podczas gdy pałac, doradcy i starsi członkowie rodziny królewskiej z zapartym tchem czekali, jaką drogę wybierze Karol, Katarzyna podjęła krok, którego nikt się nie spodziewał. Jej decyzja nie tylko uhonorowałaby dziedzictwo Filipa, ale także zmieniłaby dynamikę władzy w samej monarchii, przygotowując grunt pod subtelną i głęboką transformację. Przemyślane zadeklarowanie władzy, które wprawiłoby obserwatorów w osłupienie, a dwór królewski zmieniłby się na zawsze. Król Karolowi trudno się zdecydować, rozdarty między listem a wszystkimi zaangażowanymi. Czy fortuna po prostu będzie się wahać, czy też Katarzyna szybko zareaguje i przejmie inicjatywę? Przyjrzyjmy się teraz, jak Katarzyna podjęła śmiały krok i przejęła kontrolę nad pozostawionym jej dziedzictwem. Rozpoczyna się nowa królewska era. Zamiast wystąpić i przejąć ogromny majątek księcia Filipa, Katarzyna podjęła decyzję zarówno odważną, jak i wizjonerską.
Przekształciła go, uznając, że dziedzictwo księcia Edynburga wykraczało daleko poza pieniądze, tytuły czy osobiste korzyści. Utworzyła Philip Stewardship Trust, strukturę mającą na celu oddanie hołdu jego zasadom, a jednocześnie zachować transparentność, przeszłościowość i być całkowicie poza zasięgiem Camilli ani jakiejkolwiek frakcji próbującej ją wykorzystać. Był to krok łączący inteligencję, rozwagę i strategię, który przekształcił potencjalny punkt zapalny w trwałe narzędzie królewskiego celu. Każdy grosz z pieczołowicie gromadzonego majątku Filipa, długo oddzielonego od majątku koronnego, został przeznaczony na cele, które miały kształtować przyszłość. Od inicjatyw wspierających przywództwo młodzieży, przez programy wspierające weteranów, projekty ochrony środowiska, po możliwościach edukacyjnych dla kolejnego pokolenia spadkobierców, Trust stał się żywym ucieleśnieniem dożywotniego zaangażowania Filipa w służbę i obowiązek. W ten sposób Katarzyna zadbała o to, aby jego dziedzictwo nie pozostało jedynie w statycznym stanie zachowania, ale aktywnie pielęgnowało wartości odpowiedzialności, odporności i moralnej integralności w przyszłych pokoleniach. Reakcja opinii publicznej była natychmiastowa i bezprecedensowa. Katarzyna, od dawna podziwiana za opanowanie i dyskrecję, została nagle okrzyknięta wzorem moralności monarchii. Zarówno artykuły prasowe, jak i media społecznościowe przedstawiały ją jako ucieleśnienie zasad, które Filip cenił. Niezłomna służba, cicha odporność i niezachwiana lojalność wobec rodziny i instytucji. W oczach świata odziedziczyła nie tylko fortunę, ale i odpowiedzialność, którą nosiła z niezrównaną gracją. A potem nadszedł moment, który jeszcze bardziej zaszokował królewskich obserwatorów. Podczas pozornie zwyczajnego wystąpienia publicznego książę George, mając zaledwie 12 lat, wygłosił spokojne, wyważone oświadczenie: „Zrobię to, o co prosił pradziadek. Zajmę się tym”. Choć wypowiedziane prostotą dziecięcego głosu, słowa te głęboko rezonowały. Dla tych, którzy znali wewnętrzne mechanizmy rodziny, stawały one jasny sygnał, że długofalowa gra Filipa nie była skierowana do Karola ani Kamilli. Była skierowana do przyszłego króla, kolejnego zarządcy monarchii. Zaczęły krążyć pogłoski, że Filip pozostawił również dodatkowe prywatne archiwa, listy i instrukcje przeznaczone wyłącznie dla Jerzego, zapewniając, że lekcje, ostrzeżenia i zasady jego życia będą przewodnikiem dla następnego pokolenia. List, który niegdyś spoczywał cicho w skarbcu, pozornie po prostu kolejny prywatny dokument. Zmienił teraz sojusze, na nowo zdefiniował wpływy i mocno zakotwiczył przyszłość monarchii w rękach Katarzyny i jej dzieci. Każdy subtelny manewr, każda strategiczna pauza i każda cicha obserwacja, jaką Filip poczynił w ostatnich latach życia, uwieńczyła tę chwilę trwałego dziedzictwa. Wiadomość Filipa, przekazana w ciszy zapieczętowanych kopert i ciszy pilnie strzeżonych archiwów, była niepodważalna. Jego dziedzictwo i zgromadzony majątek należały do przyszłości, której ufał. Ta przyszłość nie była Kamillą, ani frakcją, która reprezentowała, ani nawet doraźnym komfortem królewskiego protokołu.
To była Katarzyna. To był William. I to kolejne pokolenie spadkobierców odziedziczyło nie tylko fortunę, ale także ramy obowiązku, uczciwości i zarządzania, które miały prowadzić monarchię przez kolejne dekady, przekształcając prywatny majątek w publiczne, oparte na zasadach dziedzictwo. Katarzyna nie tylko oddała hołd Filipowi, zadbała o to, by jego wizja korony przetrwała. Cicho, ale z mocą, przez kolejne pokolenia. Co sądzicie o liście księcia Filipa? Czy mógłby on zmienić przywództwo w monarchii? Chętnie poznamy wasze opinie w komentarzach poniżej. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować.